Pierwszy dzień śniegu. Ogród w całej śniegowej krasie. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Słońce jeszcze prześwituje między drzewami, nadając ogrodowi taki specyficzny klimacik. Tutaj jeszcze klematis rośnie, liście nie poopadały z niego, bo nie było mrozu. Ale tutaj, oj, zapomniałam wyciągnąć wodę. Jest lód. No niefajne to jest, bo może rozwalić mi tą michę. Także widać jeszcze listki na drzewach, które nie poopadały. A tu przyśwituje słońce. Ptaki do swoich budek też może polecą. O, tu jest, o, chciałam pokazać budkę ptasią. Jest, ale jeszcze nikogo tam nie ma. Sikorki widziałam, że wlatywały. Ale czy jest zamieszkana, to nie pamiętam, nie zwróciłam uwagi. To miejsce tak pozostanie. Tu jest funkia, którą ja nie ścięłam i nie będę ścinała. Chodzi mi o to, żeby właśnie ona tutaj przez okres zimowy przegniła. I tu również są liście na drzewach. Mam na myśli klematisa. Przez tą siatkę to <laughs> ciekawie wygląda, bo te listki są podświetlone i tak jak słoneczko przybija, to no ładnie to wygląda. Śnieg spadł na hortensję ogrodową. Proszę. Zamarzł kwiatek, ale sztywne to. Dość mocno. Liście nie popadały, ale śnieg na nich jest i takie one są też jak w cukrowej takiej polewie sztywnawe. Błędem zrobiłam, że nie obwiązałam tych gałązek, bo gdybym obwiązała, to nie leżałoby to tak. No, muszę zapłacić dużą cenę za to.
Ale tak nie spieszyłam się z tym związywaniem. Sądziłam, że jeszcze będzie mróz, to gałązki, te liście opadną i będę mogła związać gałęzie, że jak byłby śnieg, to żeby nie rozkładał je po ziemi. No nie dopilnowałam. Ale hortensji ja tutaj w tym miejscu nie okrywam na czas zimowy, ponieważ tu jest sporo takich różnych gałęzi, krzewów, gdzie ona raczej mi do tej pory nie przemarzała. Irga też pięknie wygląda pod tą pierzynką. No śliczne są kolory. Przejdziemy dalej troszeczkę. Nie wszystko zostało pościnane. O, tu ładnie, ładnie, chmurki tak ładnie kontrastują z tą bielą. Tu również, tu są hortensje i róża, i trawa. Taki akcent opuszczonego ogrodu jesiennego. Ale tu zimowy ogród. Róża. Zapomniana róża. Też sztywna. Miałam to pościnać i no nie zdążyłam z tą pracą ogrodową. Tu jest miejsce, gdzie rosną hosty i paprocie. A tu, jak widać, hortensja omszała. Nie obcinam, nie ścinam tych wszystkich host. To ma naturalnie tak przegnić przez okres zimowy. Dopiero będę czyściła na wiosnę. Tak samo i to miejsce jest, gdzie leżą te funkie, hosty i to będzie zostawione. A tu też jest hortensja omszała z liśćmi. Też nie przykrywam ją, ponieważ tu ona jest osłonięta od mrozu tymi drzewami i tak mróz tutaj nie dochodzi. No, jesteśmy na jednej z alei ogrodowych. Ja to tak nazywam takie przejścia między utworzonymi tutaj w ogrodzie takimi jakby wysepkami, gdzie są różne rośliny nasadzone i różne drzewa. No jak widać, śnieg dość mocno obsypał to wszystko. Także pierwszy dzień śniegowej zimy już mamy. Miło się tak chodzi i zagląda, kiedy na te śniegowe czapy.
Tam niebo jest zachmurzone, ale jeszcze taki błękit przebija. Ale ładnie to wygląda. Krzew jaśminowca też nie zgubił liści. Tak samo i tam drzewo, które ma żółte liście i brzoza. To jest topola tutaj. To, co pokazuję, to jest topola, modrzew, z tyłu brzoza, a tu jaśminowiec pełno, pełno ma listeczków. Przejdziemy na następną stronę, gdzie pokażę, o, jak pięknie jest taka rozłożysta brzoza. To jest szczepiona brzoza. I tutaj nad fragmentami, bo tu widać tylko fragment takiego wodopoju dla psa, ja bym <laughs> powiedziała, to jest mała fontanna. Ale również wszystko w tej atmosferze śniegowej. Niezebrane są jeszcze liście, ale one zostaną tutaj zostawione, bo chciałabym, żeby to wszystko przegniło w większości, tutaj między tymi krzewami. Na wiosnę bardzo mocno wszystko pozbieram. Natomiast tutaj cały czas się zbiera i one opadają i opadają. A ja zbieram, a one opadają. No i teraz też jeszcze na tej czereśni jest sporo liści. Tak samo i tutaj. No, nie dość, że są same liście, które muszę koniecznie zgrabić, bo akurat one nie mogą gnić przez okres jesienny czy tam zimowy, ale muszą być ściągnięte, bo wygnije mi trawa. Spacer po ogrodzie daje mi bardzo dużo przyjemności. Bardzo lubię oglądać te zmiany pór roku w ogrodzie, na gałązkach, na krzewach, na tych wszystkich liściach. <laughs> Jakieś to takie daje dużo przyjemności. Nie wszystko zostało może zupełnie uporządkowane, bo tak jak mówię, proszę zobaczyć, liście cały czas gdzieś tam z tyłu leżą, ale poradzę sobie. Na pewno je zgrabię, bo muszę to dopilnować. A reszta ogrodu, no, wygląda zjawiskowo. Zresztą w świecie tam, gdzie popadał troszeczkę śnieg, w ogóle się zmienia krajobraz i no jest bajecznie. A jak byłby jeszcze głębszy, czemu nie? Przejdziemy jeszcze tutaj. Pokażę, jak wygląda to wszystko, bo jest ciekawie. Naprawdę jest ciekawie. Tak lekko, <clears throat> lekko baśniowo.
Tu jak zaglądam, nie będę zrzucała ten śnieg na siebie, bo już wyrosłam trochę z tego. <laughs> Ale jak tak się patrzę, rozglądam, to i temperatura odpowiednia jest do tego spaceru. Temperatura, lekkie takie słoneczko i no i co? Mogę się dotlenić. Także chciałam się z Państwem pożegnać. Już pokazałam, jak wygląda pierwszy dzień zimy w moim ogrodzie. I do zobaczenia i do usłyszenia. Jeżeli się coś komuś podoba, proszę napiszcie. Może coś będę mogła więcej pokazać, więcej opowiedzieć. No i właściwie to jest tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia.